Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Mamy aut na wysokości pola karnego, Santos przed szansą. No, może być groźnie. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Gwizdek i mamy rzut wolny.
Dość nerwowa ta interwencja.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Od wznowienia rzutu wolnego Santos. Uderzenie w stronę bramki. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Przerwana gra i mamy rzut wolny dla Santosu. Szybko wykonany rzut wolny. Toulalan. Neymar. Blisko pole karne, może strzelać. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. To był pojedynek ekspresu z osobowym.
Szybszy był rzeczywiście dużo od obrońcy.
A teraz przy piłce Julio Baptista. Santos rozpocznie od wrzutu z autu. Coraz bliżej pola karnego rywali Santos. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. A teraz Saviola. Spróbował wślizgiem. Zespół traci piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Zatrzymany atak. Dobra okazja. Jest gol!
A teraz Julio Baptista. A teraz Saviola. Przy piłce Julio Baptista. Przy piłce Joaquin. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie po skrzydle. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. O, ładnie to zrobił. A teraz Saviola. Felipe Anderson. Rodriguez. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Ma wsparcie partnerów. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Santos z linii bocznej. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. Strzela! No teraz Santos przed szansą zdobycia gola. Idealne przyjęcie. No strzela! Bramka marzenie Santos, pięknie! No wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną. A teraz Julio Baptista. Przeciwnicy przejmują piłkę. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Byłaby ładna kontra, ale nie udało się. A teraz Saviola. Jest szansa. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Toulalan. No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. Ładne do... Musi tylko ograć. Javier Saviola nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Neymar. Dobrze, atakujący za... interesująco zapowiada się uderzenie. A do szczęścia zabrakło paru centymetrów.
Isco, powiem szczerze, jest jednym z najlepszych dryblerów, jakich znam. Dobrze dograł. Z tego strzela! Wydawało się, że to będzie nieunikniony gol, ale minimalnie obok bramki. Ma szansę! Wspaniałe pod... Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Felipe Anderson. Isco. W ostatniej chwili przejęli. A teraz Julio Baptista. Atakują wzdłuż bocznej linii. Ładne podanie. Głową w kierunku bramki. Ależ pięknie! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Ostry kąt, ale strzał bezbłędny. Piękna bramka.
Lugano. A teraz Saviola. A teraz Julio Baptista. Będą kontratakować. Przedarł się przez obronę. Julio Baptista. Przeciwnicy Santosu rozpoczną od rzutu rożnego. Leo. Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut. Spoglądając na statystykę po pierwszej części spotkania jest bardzo podobna, ale to co najważniejsze to jednobramkowe prowadzenie tej drużyny.
Ale z drugiej strony chyba się ze mną zgodzisz, że wytypowanie zwycięzcy w tym meczu pozostaje ciągle jeszcze wątpliwe.
Podanie w tempo, ale nic z tego. Ważne, że nie jest osamotniony. Javier Saviola będzie strzelał, broni, ale piłka w grze. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Znakomicie w tempo. Okazja! Zrobiło się nerwowo, ale zdążył oddalić zagrożenie. Ładnie obrońcy, ale co z tego? Rywale znowu przy piłce. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. A teraz Joaquin. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. A teraz Saviola. Mogą kontratakować. Ale świetna pozycja! Pięknie dograł. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Rodriguez. Nieporozumienie i strata piłki. Toulalan. Już blisko pola karnego. Toulalan. Bardzo dobre podanie. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. Brawo za to podanie. No, przydałoby się dośrodkowanie. I... Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze. Neymar. A teraz przy piłce Joaquin. A teraz Joaquin. Ależ akcja! Taka gra obrony to gra na alibi. No, może być groźnie. Piłka chodzi jak po sznurku. Zdecydował się na strzał. Świetnie interweniuje. I mamy rzut rożny dla Santosu. To będzie podwójna zmiana. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Lugano. Ależ precyzja, niesamowite zagranie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Toulalan. Precyzyjne podanie. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. A teraz Joaquin. Oddał piłkę. Ma wsparcie w środku pola. Przekazał piłkę partnerowi. No i przejęcie dośrodkowania przez obronę. Rodriguez. Neymar. Wspaniale przechwycił. Ależ podanie. No brawo, świetne wyjście z wodem. Jest okazja! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Strzela! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Świetna interwencja.
Naprawdę rewelacyjnie dziś broni.
Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczął od rzutu wolnego. Deleu. Blisko już do bramki. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Isco. Dobrze, przebił się. Uderza! Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
A teraz przy piłce Santa Cruz. Celnie, dobrze. No, może teraz. Podał do partnera. Piłka w pole karne. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Przejmuje Toulalan. Pięknie podał. Blisko pole karne. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Santa Cruz oddaje strzał. A prawie udało mu się wyrównać.
To jeszcze nie koniec emocji. To był ostrzegawczy strzał dla przeciwnika, chociaż minimalnie niecelny.
Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny. Tak jest, żółta kartka za nieprzepisowe przesuwanie muru w stronę piłki.
Zasady wyraźnie mówią o dziewięciu metrach.
Chcą zaskoczyć rywala albo mieć więcej wariantów. Przywołał partnera z drużyny, zobaczymy, jak rozegrają ten rzut wolny.
Mieli Włodek dzisiaj tyle okazji, że zdecydowanie wynik powinien być inny.
Ciekawe, co im trener powie za to, że pudłują raz za razem.
Świetne podanie. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Dobrze uderz... Strzela! Kapitalnie bramkarz! Przy tym rzucie rożnym nawet bramkarz chce wesprzeć swój zespół. Zawędrował na pole karne rywali. Broni i grają dalej. Rzeczywiście dobre podanie. Świetnie zablokowana ta centra. No teraz Santos przed szansą zdobycia gola. Santos z linii bocznej. Neymar. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. A teraz Joaquin. Santos rozpocznie od wrzutu z autu. Celnie do partnera. Poza Neymar! Nie złapał tej piłki. Sędzia właśnie zakończył ten mecz. No choć to tylko spotkanie towarzyskie, to jednak wygrana zawsze cieszy.
Tak, teraz trzeba to powtórzyć w meczach o punkty.